Witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Michał Bruszewski, a to jest SKANER Defence24. A moim Państwa gościem jest dzisiaj pan pułkownik Mirosław Bryś, szef Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji. Dzień dobry, panie pułkowniku.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie pułkowniku, jakie były największe wyzwania stojące przed CWCR-em w ubiegłym roku?
Centralne Wojskowe Centrum Rekrutacji jako instytucja, która została powołana ustawą o obronie ojczyzny w kwietniu 2022 roku, miała określony cel, a tym celem było osiągnięcie 15 tysięcy żołnierzy dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Ten cel udało się zrealizować, natomiast temu celowi towarzyszyło szereg wyzwań. Począwszy od wyzwań związanych z stworzeniem Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji wraz z wojskowymi centrami rekrutacji, bo to wyzwanie polegało na tym, że trzeba było połączyć kilka instytucji, a mianowicie przekształcić wojskowe komendy uzupełnień, wojskowe centra rekrutacji, wojewódzkie sztaby wojskowe, ośrodki zamiejscowe Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji oraz stworzyć Centralne Wojskowe Centrum Rekrutacji jako tą instytucję nadrzędną. Ponadto ten proces polegał na wchłonięciu wojskowych pracowni psychologicznych, które stały się integralną częścią wojskowych centrów rekrutacji oraz ośrodków zamiejscowych. Idąc dalej, rozwijając ten projekt, kolejnym etapem było przejęcie w podporządkowanie Biura Ewidencji Osobowej Wojska Polskiego, które to biuro pozwoliło nam na sprawne zarządzanie poszczególnymi zasobami kadrowymi. Kolejnym etapem, który ostatni tak jak etap nastąpił w listopadzie, to było przejęcie w podporządkowanie rejonowych wojskowych komisji lekarskich oraz Centralnej Wojskowej Komisji Lekarskiej. To wyzwanie związane z formowaniem Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji i tych struktur pozwoliło nam na przygotowanie sprawnie działającego mechanizmu i pod względem organizacyjnym i funkcjonalnym do prowadzenia naboru, skutecznego naboru do sił zbrojnych. Kolejnym wyzwaniem to były zmiany legislacyjne. W marcu weszła w życie ustawa o obronie ojczyzny, ale tej ustawie towarzyszyło szereg rozporządzeń ministra obrony narodowej, które to centrum, Wojskowe Centrum Rekrutacji prowadziło i wdrażało w życie. Kolejnym rzeczą to była kwestia skonstruowania całej kampanii promocyjno-reklamowej skierowanej do społeczeństwa, aby zachęcić do wstąpienia w szeregi Wojska Polskiego. Tą zachętę opieraliśmy na dobrowolnej zasadniczej służbie wojskowej, aktywnej rezerwie, To są nowe formy służby wojskowej, które wprowadziła ustawa o obronie ojczyzny. Te tematy to jest taki szczyt góry lodowej tych wszystkich wyzwań, które towarzyszyły powstaniu Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji.
Panie pułkowniku, wspominał Pan o reformie, jeżeli chodzi o rekrutację do wojska, tej ogromnej pracy, jaka została wykonana. Trochę pan pułkownik wspomniał o przebiegu rekrutacji, natomiast chciałem zapytać o odbiór między innymi tej kampanii wychodzenia naprzeciw społeczeństwa, żeby, prawda, tak aktywnie rekrutować, aktywnie wychodzić do ludzi. Jaki jest odbiór, jak przebiega proces rekrutacji?
Proces rekrutacji przebiegał bardzo dynamicznie. Pierwsze nasze wcielenie do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, powołania, miało miejsce w czerwcu. Na 2022 rok było zaplanowane 6 turnusów dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. 6 turnusów. Pierwszy turnus miał miejsce w czerwcu. Wcieliliśmy ponad 800 osób, które były szkolone w 16 jednostkach wojskowych na terenie całego państwa. Z tych 800 osób ponad 400 wyraziło chęć na szkolenie specjalistyczne, czyli to drugi etap szkolenia. W grudniu wcieliliśmy blisko 4000 kandydatów do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Szkolenie było realizowane w 45 jednostkach na terenie całej Polski, a po zakończeniu szkolenia podstawowego na drugi etap, czyli na szkolenie specjalistyczne, trafiło ponad 70% osób. To pokazuje dużą dynamikę całego procesu powoływania do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej oraz realizacji tej formy służby. Był to proces bardzo dynamiczny. Ta dynamika będzie, wszystko wskazuje, że będzie zachowana w kolejnym 2023 roku, czyli w bieżącym roku. Bo już na pierwszy turnus, który rozpoczyna się od 16 stycznia, mamy bardzo dużo kandydatów.
Właśnie chciałem, panie pułkowniku, zapytać o plany na 2023 rok, ten okres reformy, tworzenia nowej instytucji, przekształcenia poprzednich, no został jakby klamrą tutaj spięty, natomiast jakie są plany na 2023 rok?
Pan premier, minister obrony narodowej postawił przed nami kolejne zadanie, to jest powołanie do dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej ponad 25 tysięcy nowych żołnierzy. Więc ten cel mam zamiar zrealizować i temu celowi podporządkować pozostałe działania w bieżącym roku. To jest Zarówno pod względem promocyjno-rekrutacyjnym, to jest zachęcenie społeczeństwa do służby wojskowej, dotarcie do różnych grup społecznych. To są również projekty towarzyszące, na przykład rozbudowa oddziałów przygotowania wojskowego. W 2022 roku było planowane 40 oddziałów przygotowania wojskowego. Zainteresowanie było bardzo duże. Tą cyfrę zwiększyliśmy do 115 nowych oddziałów przygotowania wojskowego i 115 nowych oddziałów przygotowania wojskowego powstało w 2022 roku. Na ten rok planujemy 120 nowych oddziałów przygotowania wojskowego i już mamy pierwsze zgłoszenia. I będziemy ten projekt realizować. To jest również projekt, który towarzyszy, to jest strzelnica w powiecie, zarówno strzelnica wirtualna, strzelnica pneumatyczna oraz strzelnica pełnowymiarowa. Największym zainteresowaniem cieszy się projekt związany ze strzelnicą wirtualną. To są strzelnice dedykowane generalnie dla szkół ponadpodstawowych. Także również będzie kontynuowany projekt związany z zimowa edycja Trenuj z Wojskiem, który się cieszył w ubiegłym roku bardzo dużym zainteresowanym, bardzo dużym powodzeniem i ten projekt będziemy teraz w edycji zimowej kontynuować. To wszystko się przekłada na zainteresowanie służbą wojskową, zainteresowaną dobrowolną zasadniczą służbą wojskową, ale nie tylko, bo również służbą w Wojskach Obrony Terytorialnej.
Oglądają nas młodzi ludzie, słuchając naszej rozmowy, zastanawiają się, jakie są ścieżki kariery w Wojsku Polskim, jak młoda osoba się zgłasza, jakie ma możliwości obecnie.
Przed młodą osobą stoi szereg możliwości. To jest kwestia wyboru przez tą osobę, którą ścieżką by chciała podążać. Dla osób młodych, którzy zakończyli edukację, zdali matury i chcą wstąpić w szeregi Wojska Polskiego, mamy ofertę w postaci dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej. Ale takie osoby również mogą ubiegać się o przyjęcie do uczelni wojskowych. Jeżeli ktoś wybierze ścieżkę dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej, to odbędzie szkolenie podstawowe, które trwa do 27 dni. Następnie przejdzie na drugi etap, czyli szkolenie specjalistyczne. Po ukończeniu którego szkolenia specjalistycznego albo w trakcie trwania tego szkolenia specjalistycznego może być powołany do zawodowej służby wojskowej i kontynuować służbę jako już żołnierz zawodowy. Osoby, które będą się ubiegały o przyjęcie do uczelni wojskowe, wówczas po zdaniu egzaminów, przejścia procesu rekrutacyjnego, zdania egzaminów, rozpoczynają służbę dobrowolną, zasadniczą służbę wojskową, bo to jest pierwszy rok nauki. W ramach tej służby złożą przysięgę wojskową, po zakończeniu pierwszego roku będą już żołnierzami zawodowymi i będą kontynuowali naukę w uczelniach wojskowych. To są dwie główne ścieżki rozwoju. Oczywiście jest również ścieżka dla podoficerów, natomiast dla studentów mamy projekt Legii, Szkół Legii Akademickiej, gdzie osoby uczące, studiujące w uczelniach cywilnych mogą przystąpić do tego projektu Legii Akademickiej i w ramach tego projektu Legii Akademickiej odbyć szkolenie, czy moduł podstawowy, moduł podoficerski, moduł oficerski. I tutaj też jest możliwość zostania w wojsku nawet oficerem.
Jakie są możliwości, to już pan pułkownik wspominał o specjalistycznych szkoleniach. Chciałem także tutaj o to zapytać, jakie są możliwości specjalistycznych szkoleń, jakie Wojsko Polskie oferuje.
Wojsko Polskie oferuje całą gamę szkoleń specjalistycznych. Te szkolenia specjalistyczne wynikają z zajmowanego stanowiska przez żołnierza w głównej mierze. Więc jeżeli ktoś jest ratownikiem medycznym, może odbywać kursy podnoszące swoje kwalifikacje jako ratownik medyczny. Osoby, które są zainteresowane nabyciem na przykład uprawnień energetycznych. Mamy kursy dedykowane dla osób, które będą zajmować się obsługą urządzeń elektrycznych. Prawo jazdy kategorii C lub większej. Inne kursy wózków widło, operatorów wózków widłowych, pił spalinowych, etc. To są kursy, które są dwufunkcyjne, czyli są umiejętności, są wykorzystane zarówno w wojsku, ale również w środowisku cywilnym. Dla osób, które chcą czegoś więcej, są wysportowane, prezentują odpowiedni poziom sprawności fizycznej, mamy kursy skoczka spadochronowego, płetwonurka, nurka. To są już kursy bardziej zaawansowane, które wymagają większego zaangażowania, większego poświęcenia i odpowiednich predyspozycji zdrowotnych.
Bardzo dziękuję panu pułkownikowi za rozmowę. To był program SKANER Defence24. Moim państwa gościem był pan pułkownik Mirosław Bryś, szef Centralnego Wojskowego Centrum Rekrutacji. Bardzo dziękuję.